Jo, cześć siemano, w dzisiejszym odcinku jesteśmy na mineglow kropka p l, a dlatego, że w ten piątek o godzinie dziewiętnastej zero zero, a dokładnie siódmego lutego o dziewiętnastej zero zero startuje kolejna już najlepsza i najpotężniejsza edycja teraz będzie na mineglow kropka p l, także zanotujcie sobie i zapamiętajcie. A ja szybciutko was tutaj oprowadzę po spawnie i zaprezentuję mniej więcej, co się zmieniło, co zostało dodane i tak dalej. Najpierw zaczniemy sobie od oprowadzenia po spawnie. Po lewej stronie mamy villagera z rynkiem, ale zawsze można napisać po prostu ukośnik rynek, otwórz i wam się otwiera. Z rynku to już chyba każdy wie, jak się korzysta. Mamy sortowanie oraz sprawdzamy, co jest wystawione. Tutaj mamy <clears throat> da-, napisane, za ile jaki kluczyk będzie rozdany, automatyczne takie darmowe klucze, co są co jakiś czas. Lista warstw, wiadomo, nagroda Discord. Codzienną nagrodę można odebrać u tego villagera albo pod komendą codzienna nagroda. Tutaj właśnie są ustalane, to wam zaspoileruję mniej więcej, co będzie dropił, co będzie w jakim kicie. Mamy kit media, no wszystkie kity po prostu po kolei. A i właśnie, jak już patrzymy na itemki, to tekstur, link do tekstur packa będziecie mieli zawsze jest na Discordzie, a tym razem macie też w pierwszej linijce opisu, także tam również możecie spojrzeć. Tutaj mamy topki, to jeszcze są z poprzedniej edycji, także sala chwały dla graczy z poprzedniej edycji, jak tutaj lecieli. No, czyli tutaj mamy topkę rankingu Tivel, gratulacje. Ścisk broni i powiedz, co my tutaj mamy? Mamy szamana, u którego możemy sobie zakupić swoje perki oczywiście. I najważniejsze, co zostało teraz zmienione i taka innowacja dla wszystkich, że nie będzie już pieniędzy, jak, że nie będzie teraz w ogóle pyłków, tylko seta będziemy ulepszali u villagera pod komendą po prostu ukośnik ulepsz. Nie wiem, czy mogę wam jakoś to zaprezentować? Pewnie, że mogę. Podwalę tutaj sobie stąd. Tylko skąd mogę wziąć do pieniążki? Czy tutaj są jakieś? Tak. A nie, to nie będą te. No to niestety mogę tylko pokazać, że ukośnik ulepsz, a nie ulepszę, bo nie mam skąd teraz wziąć. A jednak mam, bo normalnie można. Czyli tak się ulepsza secika po prostu klikając i to bierze, czy macie założony, czy nie, no to wtedy po prostu bierze ten, co macie najlepszy. Yy, I co tutaj dalej? Tu mamy górnika, rangi. Pod spawnem znajduje się strefa bezpieczna, także to tutaj będziecie sobie mogli kopać na lepsze przedmioty. Każdy generator jest przypisany do rangi, nie będzie tak podziału na strefy. Znaczy jest oczywiście strefa glow, S V I P i tak dalej, ale mam na myśli, że ktoś jak ma gracza, to może tu wejść, ale po prostu nie będzie mógł tego wykopać. Przejdźmy sobie zobaczyć i oprowadzić was po mapie P V P, jak wygląda. Bezterenowa taka, no już kończy się zima, jeszcze niektórzy mają ferie, w sumie dwa regi-, dwa regiony Polski jeszcze, także jeszcze może sobie skorzystacie z ferii. Ale już tak lekko, nie zimowo, a już w wiosennym klimacie. Cały serwer, jak i mapa P V P prezentuje się właśnie tak. To jeszcze nie ma zrobionych trapów, ani strefy bez elytr. No oczywiście jak widzicie taką agendę, to tutaj się aż prosi, aby wybudować jakiegoś trapa. Sam będę budował. No i mamy oczywiście kwarce w rogach, planety, w których będą jakieś generatory zapewne.
I co by tutaj jeszcze wam powiedzieć? No chyba już wszystko raczej wiecie, albo sami będziecie mogli również odkrywać, albo przeczytać na Discordzie. W sklepie no to mam tutaj dużo rzeczy do zakupienia. To sobie poklikacie sami, zobaczycie mniej więcej. Mamy tutaj menu kupna za odłamki A F K, czyli zastanie na strefie A F K, sklep za levele. Będą na serwerze również ukośni, yy, pety, czyli coś, co będzie wam doda-, ulepszało statystyki, na przykład jakiś pet zajączek będzie wam dodawał cztery życia, to już również sami zobaczycie na edycji. No i chyba wydaje mi się, że wszystko tak dość szybciutko, jak widzicie, powiedziałem. Wbijajcie na Discorda, bo tam zawsze będą najszybciej informacje. No i co? Mam nadzieję, że nie mam nadzieję, a muszę z każdym was się zobaczyć. Piątek, godzina dziewiętnasta. Widzimy się. Yo, siemano.